Hej, cześć, siemanko, z tej strony Dropsik, witam za kolejnym odcinku na moim kanale. I ogólnie widzowie, powiem wam tak, że Mati napisał do mnie na, na Messengerze, że mam, jak, jak stanę i jak wyjdę na, na serwer, mam zamiar nagrywać, więc sprawdźmy, co takiego się stanęło się. Boję się, ale zobaczymy. Jestem u Vivi. E, idziemy teraz do, do, dom, do naszego domku. Idziemy do domku zobaczyć, co tam się stanęło się. Yy, może pójdziemy zaraz tym głównym wejściem, żeby widzieć wszystko ładnie od głównego wejścia. O, moje nogi. Już tam do góry płynę. O Bozie. O Bozie, Bozie. Nie da się tego, nie da się tam dostać. O, dobra. Idziemy tutaj. U W, U W, uroczy jesteś. Dobrze. Oho, dobra. Witam cię, jakbym urocza Obsyniu, Obsyniuzka. Zostawiłam wam obsa. Mam nadzieję, że taki prezent się spodoba, bo niedługo yy, piekielna przygoda czeka na tym serwerze. Pozdrawiam. To jest obsydian? O, guide. A nie, o Boże, tylko to. O nie, zadirtowany domek. Nie. Ale na szczęście to nie jest nic złego. Ale jest troszeczkę obsy- A, okna wszystkie są zaobsydianowane, no tak. Żeby to wygląda... O Boże, yy, to muszę pozbierać. Yy, to musi być ten kwiatek. Tutaj też chyba, nie wiem, nie pamiętam jak to było. Może Jelo poprawi, jak, to, jak coś źle zrobiłem. Ale mamy tu przynajmniej troszkę więcej obsydianu. Yy, żeby... No, żeby, żeby, żeby... Sprankować na, na, Natka. Bo taki miałem, miałem plan od dawna, żeby Natka sprankować. A przynajmniej mam teraz troszkę więcej obsydianu. To nie jest może zbyt dużo. O nie. Wiecie, tutaj jest y, Spixit, nowy, nowy donator, widzicie? Nowy donator jest. A czy nowy? Nowa, no, nowa, nowa, nowa tabliczka. I to już z nową kwotą.
Ej. Wiem. Dobra, robimy ten obsydian. Oj, ty Mati, ty Mati. Fajny pomysł. Ale i tak komuś cały dom za, za obsydian, calutki. I tak ja to zrobię. Cały dom będzie w obsydianie jakiejś osoby, nie wiem jeszcze jakiej. Zobaczymy. Stany nie Martra dawno nie wchodzili, no. Tylko oni w sumie nie nagrywają jeszcze, więc... Yy, troszkę lipa z tym. Ale zobaczymy. Wiwiszek mają za duży dom na to, żeby tak zrobić. To ewidentnie ich dom jest za duży na to. Ale taki Natek, Tydmati, Smolax. Zobaczymy. Nie wiem, ktoś na pewno się może przykołać na taki prank, bo to jest y, fajny prank, tego jeszcze nie było, przynajmniej nie było teraz. I to mi się podoba, to, to, to mi się będzie podobać. O nie, zniszczyłem jakiś bloczek. Mam nadzieję, że będę wiedział, gdzie go odstawić. Bo tutaj nic nie budowałem w tym domku. Wszystko jest zbudowane przez Yolo Monet. Yolo Monet. O, dobra. O Boziu. pięć minut już kopię. Co jest grane? Przecież ten prank to nawet... Już prawie czas, godzina, czasowo to cały odcinek już. Prawie. O kurde. A dobra, przynajmniej mamy dirta. Dobra, dobra, dobra. Ale to, tego wtedy, wtedy nie było za dużo. Myślałem, że będzie więcej. Myślałem, że będzie dużo więcej tego obsydianu, bo na razie jest ile? Na razie jest dwadzieścia pięć. A w sumie w każdym oknie co najmniej po cztery jest. A ja mam troszkę tutaj dużo okien. To w sumie to może być dużo. Tak z czterdzieści albo ze stack. Może być tyle. Kurczaczki. Zobaczymy.
W ogóle ten obsydian jest tak czarny, że ja myślałem, że to jest na początku węgiel. Naprawdę. Kurczaczki. Fajnie wygląda, ale yy, nie, nie spodziewałem się takiego pranka na, od, od, od Matiego. Takiego pranka się nie spodziewałem. Wow. To jest wojna. A w sumie nie, no bo ostatnio Yolo zrobiła pranka na tym Mati, no to w sumie jestem, jestem wyrównany. Jesteśmy wyrównani. PogJump, widzowie. Obsidian Challenge Activated. Napiszcie mi, na, na kim mam to zrobić. Na kim. Na kim mam zrobić tego pranka. Wy, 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 wy zadecydujecie, na kim pranka robimy. Dobra. Tutaj nie ma nic. Tu, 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 tu. Tu jest obsydian, bo tu jest wyjście na, na dach. Znaczy na balkon. Ale ładny zachód słońca. W ogóle jeszcze wam zaraz coś pokażę, widzowie. Zobaczcie tutaj. To jest taka wielka ryba. Ją Vivi zbudowała, a ja jej nie widziałem jeszcze ani razu. Wczoraj na live miałem taką re reakcję kozacką, że to jest... No fajnie to po prostu, miałem fajną, miałem fajną reakcję. Dobra, tutaj, tutaj też są, dobra. Tutaj też są. Okej. Są dwa konie, tak, tu jest gofrownica. To zobacz, to na odcinku będziecie widzieć, gofrownicę. Więc będzie masno, nie? A Bozie. Ogólnie przepraszam za mój głos, bo jest troszeczkę inny, ale przed chwilą wstałem, dosłownie przed chwilką. O, jak, jak tylko wstałem, Mati zobaczyłem Messenger, Mati powiedział, no, y, y, ma, y, Dropsik, jak, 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 wejdziesz, jak wejdziesz na serwer, to nagrywaj. To ja tak myślę, aha, aha, prank, prank. A dobra, wchodzę i nagrywam. Patrzę, o kurde. To niezły prank. Na początku się wystraszyłem, że to jest A B C w Obsidianie, bo tak to by z pół godziny trwał ten odcinek. Ale na szczęście nie. Na szczęście zrobię tylko taki, taki kawałeczek. No tak już jest, już jest dziewięć minut, już mogę dawać reklamę do filmu. Więc naprawdę mogę zrobić tego jeden osobny odcinek. Ale nie, zrobimy jakieś trzydzieści minut, co, co na to z tego, nie? trzydzieści minut z tego zrobimy. Oczywiście to jest równo stack dany. Chyba ma to obliczył, że równo stack nam da. Aha, tak jak być y, wróżka y, dirciuszka i zostawić wam dirta. <laughs> No dobra, to wszystko. Dobrze, więc y, widz widzimy się na kontynuacji odcinka i pa pa!
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Dropsik, na kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jest ze mną Yolo Monea. Jolo!
Mm. Cześć, tu, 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 cześć, cześć.
A, a nie przyjdziesz ty do mnie? Jolo.
Skrzynkę sortuję, nie, zaczynaj sam.
A, no dobrze. No to w dzisiejszym odcinku, yy, tak jak obiecałem, zrobię z Jolo zbroję. Cieszysz się, czy nie?
Oczywiście, zawsze.
O, widzicie? No i oczywiście to jest odcinek z Minecraft Extry. Dobrze, to y, oj, o, nie mogę wstać, o, dobra. I jaką byś Jolo chciała tą zbroję?
Ja się mówiłam, ja zbroję się nie znam, rób co chcesz, żeby była dobra. I miała na budkach te mro coś tam, te mrożenie. To są moje wymagania.
Mrożenie?
No, żeby jak chodziła po wodzie, to żeby mi mroziło wodę. Żeby, to, to są moje wymagania.
A to nie wolisz tak, że jak spadnie z wysokiej z wysokości, to...
I to też w takim razie, w takim razie dwie pary butów.
A to nie da się mieć... A.
Dwie pary butów.
U. Eee, widzowie, widzowie. Z tymi kobietami. Znaczy... Y...
Masz coś do mnie?
Nie, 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 nie.
No, no, ja myślę. Jezu, kto nie sortuje tych skrzynek? Wytyfy.
Ty! Wodę rozlałaś, wodę rozlałaś!
Tak, od ponad... No bo ta skrzynka ma downa. No, dziękuję.
Nie no, co ci jest?
Yy... Nic, skrzynki sortuję i wodę wylałam w skrzynkę i nie miałam jej zebrać.
Aha. Okej. Okay. Dobra. Ja może się odsunę, żeby się nie dostać, nie wiem, wodą albo cegłą.
Wodą. Wodą dostać, uważaj, bo cię woda zaboli.
No zdziwiłabyś się.
Woda może, woda może się utopić, a woda, woda nie może cię zaboleć, wytyfy.
A jak skoczysz na ten?
Nie wiem.
A jak skoczysz do niej i upadniesz tak na płasko, to ona zaboli wtedy.
No to naucz się skakać.
O, w sumie.
Proste, proste.
Nie ale zbyt mądro, widzowie.
Ha, widzisz.
Yy...
Ma się ten umysł. Eee, trzeba przepalić.
Co się ma, Jolo?
Co? Czekaj, bo za cicho powiedziałeś, nie słyszałam cię.
Co się ma? Co? Co?
Czy ma się, ma się przepalić? Powiedziałam na siebie, że ma się to przepalić. No bo ci mówiłam, że ostatnio byłam w, w kopalni. Szukałam obsydianu, a teraz patrzę, że mamy w, w skrzynce dwa staki obsydianu.
No bo Mati, no, no bo ty ma...
Super jestem.
Nie, nie, to było ostatnio na tej, tej. Na...
Ale ja wczoraj to robiłam.
A. No to, to, no to tak.
Ja prawie zginęłam tam z obsydianu. Ja nie mogę. Super normalnie.
No jesteś super.
No tak, tak.
O.
Kurde, y, nie starczyło mi levela, Jolo, na całą zbroję.
No to połów rybki i coś pozabijaj, nie wiem.
O, to może po te tropikalne ryby idę. Co ty na to?
Dobra. Tylko czekaj, idź na górę, zobaczymy, jakie mają być to kolory bardziej. Eee, różowa, pomarańczowa. Różowa i pomarańczowa.
Trzeba specjalnie wybierać?
No. I te, jak tam, bo w tych, jak są tropikalne rybki, to też są ten, yy, uj, fuck. Yy, to są, yy, yy, jak są rybki, to tam jest też w rybkach. No te różowe, niebieskie, żółte.
Ma... Nie wiem.
Koralowce! O, to jeszcze koralowców przynieś.
Nie ma neszkorowców.
To weź skądś.
No nie wiem, czy wziąć na ekstra, jak, jak nie ma nawet w borderze.
Pożycz, pożycz od kogoś. Pożycz. Kuba ma, słyszałam kiedyś, pożycz od niego.
Nie będę mu kradł.
Pożycz. Dlatego mówię pożycz, nie ukradnij, pożycz.
Jak, czy tego, jak, jak ja mu to pożyczę, jak tego nie oddamy? Przecież jak ty to potrzebujesz, to później mi tego nie oddamy. Gdzie ty jesteś?
I się oddamy.
A tu.
Jak się border powiększa albo coś, to oddamy. Proste, proste.
Hmm. Te życie z kobietami to jest... Nie wiem, może pójdę do Smolaksa. Hmm. Ta woda. E, teraz widzowie, dzisiaj nie wiem, jakaś raz taka bez życia. E, ciągle mi marudzi. Cały dzień mi marudzi. Ja coś zrobię, to jest źle. Ja coś chcę zrobić, to też nie. Nie, może na mnie zła jest, nie wiem. Dodax! Dodax! Nie ma go? Halo? Nie ma go? Hmm, to nie ma. Dobrze, no to idę sam. O Boże, nie, nie wziąłem jeszcze tych. Jeszcze do domku wrócę, bo nie wziąłem wiaderek. Hmm. Teraz tak myślę. Gdzie tym wejść? A właśnie, muszę postawić donatorów, bo zapomniałem. Zapomniałem o donatorach, bo to jest bardzo ważna rzecz. Zapomniałem, już biegnę do donatorów i od razu wezmę po drodze sobie do domku wejdę jeszcze wyżej. Bierze sobie wiaderka. Yy... O, to są donatorzy. Jest tutaj nasza mm, Natasza, jest nowa donatorka. Jest Pixit, yy, który wysłał prawie dwadzieścia złotych. Ma, ma złoty blok. Yy, jest yy, Nika Games, Dolcik i Nacia Wacia. Więc uuu, co tu się buduje?
Jolo!
No.
Co tam się buduje?
Mówiłam ci, że tam się buduje pokój alchemiczny. Czekam na otwarcie netheru, aż będę mogła go wykończyć. Znaczy dokończyć, bo w sumie... No.
Ale to ładnie wygląda. A to, no, to dziwnie wygląda strasznie.
O.
To. Ten, ten kobel z tym obsydianem bardzo.
No ale... Jezu, mówię, że go nie będzie. Mówię, że czekam na wykończenie, żeby, no, żeby zrobić ściany głównie przecież, no bo raczej tego nie zostawię.
No, myślałem, że tak będzie właśnie.
No tak, ja, ja bym tak zostawiła. Mhm. A ty co, już masz te rybki?
Nie, no, nie, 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 bo byłem u Smolaksa zobaczyć, czy jest, a go nie ma w domu. I przyszedłem tylko złożyć twoją zbroję nie, niedokończoną, a nie tutaj. Tutaj. Yy, I już po nie pójdę.
No to idź, ja idę na górę na razie.
Okej. Okay. Yy, dobrze, widzowie, ubieramy się. Odłożymy jeszcze lapis. Gdzie są te wiadra teraz? Boże. Mm. A nie, to każdy, w każdym wiadrze jest woda. Zepsułem, o nie, zepsułem, zepsułem. Nie, żeby Jola mnie nie zabija za to. Nie, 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 nie. Dobra, idziemy, widzę, po rybki. Później to naprawię. Yy, tylko gdzie te rybki mogą być? To jest pytanie. Mm, dobrze, w sumie widzowie, zobaczymy się, jak już znajdę rybki, bo to będzie pewnie długa trasa, bo to jest... Yy, są jednak rzadkie te rybki, są te tropikalne, więc zaraz się widzimy, widzowie. Dobrze, widzowie, udało się, mam dwie rybki, ale to nie znalazłem ich. Szukałem ich pół godziny, nie znalazłem ani jednej rybki. Dopiero spytałem Vivi, czy ma rybki może, żeby mi oddać i udało się, że mam, mam rybki, mam dwie rybki. Nawet nie wiem, jakie to są rybki, to są po prostu... Dostałem ry- dwie rybki w wiaderku i noc się skończyła. Akurat jak wróciłem do domu, to się noc zrobiła. Super. Super plan. Dobrze, idziemy do domku, zobaczymy, co Jola powie na te rybki. Zobaczymy. Ej, teraz po cichu, żeby Jola nie usłyszała. Czy tu jeszcze mogę iść normalnie? Tutaj też, a to jest już pokój Jolo, to już. To jest po cichu.
Cześć, Jolo.
O, jesteś! W końcu, Jezu, długo.
No. Mam, no. Kazałeś mi znaleźć tropikalne ryby.
No, dokładnie.
Masz te ryby, dwie. Zobacz, czy się podobają.
Czemu tylko dwie? Czemu tylko dwie?
Bo dostałem je od Vivi. Bo w, w, oce- w oceanie nie ma ryb.
I nie znalazłeś. No to skąd ma ty ma rybki Vivi?
No nie wiem, skąd mają, no. Powinienem wiedzieć, no. Zobacz, czy się podobają.
No to pierw, musi, pierw musisz jeszcze jedną rzecz zrobić, bo ty masz te, ten kilof taki śmieszny, weź piasek. Piasek weź.
No mam, mam.
I chodź, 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 chodź.
Idę.
Yy, wejdź tu do akwarium i zamień po, podłogę na, na piasek. Ale nie, żeby... A, że podłoga, zamień tamto z piaskiem.
Aha, no to mów.
Mówię, za, zamień podłogę na ten, no to chyba zamienić. Proste, proste.
No tak.
Słuchanie ze zrozumieniem. Dobra, sprawdzam jakie to rybki. Odsuń się. Różowa! Dobra. I po, ej, różowa, dobra, zaklej to.
Uff.
Różowa i pomarańczowa!
Uff. Jezu, Vivi, uwielbiam cię. <laughs> Vivi, uwielbiam cię. Gdzie są te ryby?
Nie wiem, one poleciały po...
A tam, na dole, na dole, na dole, na dole.
Ja nie wierzę!
Vivi, uwielbiam Vivi. Oh. Podobają, podobają mi się?
Ja! <laughs> Jezu, tak.
O, jestem chyba, dzisiaj mam taki dobry dzień.
Jezu, ale farta masz, gościu!
No. <laughs>
Ja nie wierzę!
Różowo-niebieska i pomarańczowo-biała.
Ej, myślałam właśnie o pomarańczowo-białej.
O, uff.
Ja.
O Boże.
Dobra, sfarciło ci się. Ale tak by się przydało więcej rybek. Więc jakby, jakby nic nie to możesz pobiegać po ekstrze jeszcze. Może gdzieś poszukać, bo mo może jeszcze są. Ja nie wierzę, że nie ma.
No dobrze. No to najwyżej na kolejnym odcinku już poszukamy. Tu już razem pójdziemy.
A co z moją zbroją?
A tu mówiłem, mówiłem, że levela mi nie starczyło.
A co z moją zbroją? A ja mówiłam, idź, idź nałowić.
No ale tak, no ale... No mówiłem te ryby.
I ty powiedziałeś, i ty powiedziałeś, przy, że o, to przy okazji pójdę poszukać tych rybek. Przy okazji.
Ale jak miałem łowić i szukać jednocześnie w oceanie, w, w, w morzu?
No ty tak powiedziałeś, tylko ja tylko mówię twoje słowa.
Ech.
Yy. Że ty ro... Coś, co stało z tą rybą? Czy ona taka plu, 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 plu.
Właśnie też się zaczęłam zastanawiać i wróciłam na górę.
No. Plu, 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 plu. Widzowie, dzisiaj cały dzień spędzi... Próbowałem jakoś Jolo pocieszyć, a nie, nie wiem, nie udało mi się. Idę teraz się położyć spać, Jolo chyba już śpi. Więc... Kurczaczki, idziemy spać.
Co ty? Weź! No.
No co, co, co? Co?
Wytyfy, żeby się przy mnie kładziesz. Masz tutaj łóżko.
No, no cały dzień spa, cały dzień pracuję, staram się, żeby ten...
No wytyfy, masz tutaj łóżko, czemu się przy mnie kładziesz?
No, no bo zawsze tutaj mnie spałem.
Nie. Zawsze było tak, że albo ja, że albo ty tu, a ja tu, albo ja tu, a ty tu.
Boże, naprawdę muszę tutaj spać.
Nie, teraz idź na dół.
Mogę sobie łóżko wziąć?
Masz w skrzynce. Nawet trzy. Dobranoc.
O, dobranoc. A, gdzie są te łóżka? Boże, gdzie są łóżka? Dobrze, wezmę sobie to łóżko. A, idziemy spać, widzowie. A, cała noc na tym łóżku, jak mnie plecy bolą. O Boże. Gdzie, gdzie, nie wiem, Boże, gdzie byle gdzie to łóżko. Dobrze, widzowie, takim akcentem chciałem podziękować za dzisiejszy odcineczek. To...
Jak byle gdzie kładziesz to łóżko, odłóż go na miejsce.
Boże, ona nawet nie słyszała przez trzy pa... A, tu jesteś. A gdzie to łóżko było?
No tak, więc skąd je wziąłeś?
A Boże, gdzie to łóżko, widzowie? Tutaj. Dobrze. Takim akcentem chciałem zakończyć odcineczek. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawcie subskrypcję. Wpadajcie na kanał Yolo Money. E, e, dobrze, więc zostawcie dwieście łapeczek w górę. To będzie kolejny odcinek z Ekstry i pa pa, dzisiaj ze mną była Yolo Monea.
Byłam i mam, mieliśmy dziurę w domu.
O, no, no to pa...
Zrobiłeś dziurę w nocy, zrobiłeś dziurę w nocy.
Nieprawda!
Nie, wcale!
No, to pa pa!